Wśród pozostałości żydowskich w Ciechanowcu jest jeden niezmiernie ciekawy budynek na rogu ulicy Kozarskiej i Młyńskiej, który ma za sobą ciekawą przeszłość, a jednocześnie swego czasu była to swego rodzaju perełka architektoniczna, jeden z najpiękniejszych domów w przedwojennym Ciechanowcu. Dom powstał gdzieś w latach 20., był własnością słynnego ciechanowieckiego młynarza Winera, którego piątka dzieci przeżyła, przetrwała, ukrywając się w młynie w Kostrach. Dzisiaj dom jest opuszczony, ale wiąże się to z faktem niejasnej własności. Mrocznym elementem historii tego miejsca, tego budynku jest zdarzenie powojenne. Właśnie w tym domu przebywało rodzeństwo Holzmanów, które zostało w roku 1945 zamordowane przez nieznanych sprawców, który to fakt stał się przyczyną tego, że Żydzi bali się po wojnie wracać do Ciechanowca, obawiając się losu takiego, jaki spotkał właśnie Holzmanów.